Dzień dobry Państwu, witam w saloniku Tygodnika Płockiego. Ja nazywam się Jola Marciniak, a moim gościem jest po raz drugi Michał Kublik z Radia Mix.pl. Ale nie będziemy o muzyce rozmawiać, znowu nie będziemy o muzyce rozmawiać, prawda?
Przyjdzie taki moment, że i o muzyce porozmawiamy.
Powodem naszego spotkania jest to, że na rynku wydawniczym ukazała się, no powiedzmy, mówmy książka, dobrze?
Publikacja.
Publikacja, dobrze, publikacja.
Suplement.
Drugi jak gdyby tom do tego, co w kwietniu pokazało się na rynku i co mówiło o historii piłki ręcznej w Płocku.
Tak jest. Historii.
Tak, to jest sezon mistrzowski, druga część. Czy był już wtedy taki pomysł, że ta druga część powstanie?
Tak, od samego początku było założenie, że w zależności też od tego, jak ten sezon się zakończy, powstanie suplement do książki, bowiem w kwietniu nie wiedzieliśmy, ja nie wiedziałem, jak zakończy się sezon, nikt tego nie wiedział. Nie chciałem też odkładać publikacji całej książki, całej historii do końca maja, żeby dowiedzieć się, jak to będzie wyglądało, bo nie miało to po prostu najmniejszego sensu. A tak jak już wcześniej, jak rozmawialiśmy, moim marzeniem było wydanie książki na tę datę 7 kwietnia, tę historyczną datę, żeby to uczcić tak symbolicznie, honorowo i tak dalej.
Tak.
Ale od razu był taki zamysł i plan, że pojawi się dodatek w postaci sezonu tego finałowego, jaki został zakończony. Jak to będzie wyglądało do końca, wtedy jeszcze nie wiedziałem i wydawniczo też tego nie wiedziałem, ale plany takie były. No i w momencie, kiedy Wisła zdobyła podwójną koronę, no nie szło tego nie zauważyć i nie odnotować i zrobić jakby suplement, dodatek do książki, 16 rozdział, gdzie ponownie Xavi Sabate już, jak to się mówi, mistrz Polski i zdobywca Pucharu Polski mógł opowiedzieć, jak jego oczami wyglądał ten sezon. No i sezon też został opowiedziany przez drugiego trenera Dawida Nilssona, żeby zachować ten tytuł Wisła Płock oczami jej trenerów.
No dobra, i tutaj mam właśnie, dobrze, że o tym zacząłeś rozmawiać, bo będą dwa pytania. Pierwsze pytanie to jest takie, że masz Xavi Sabate sam mówi o tym, jak to było. Czy to znaczy, że nie chciał wywiadu?
Mhm.
Bo Dawid Nilsson wprost przeciwnie.
Nie.
Jest to wywiad. Czy tak wcześniej myślałeś, żeby to tak właśnie było?
Znaczy konstrukcja tego powstała w ten sposób, że z Xavim nagrałem wywiad. No, on trwał około godziny 20 minut. I chciałem odwrócić jakby to, co wydarzyło się w tej pierwszej części. W pierwszej części nie było takiego monologu i opowieści Xaviego Sabato, tylko tam, ponieważ jest naszym aktualnym trenerem, no trudno też było wyciągać od niego jakieś detale lub historyjki, o których nie może mówić, więc tam w tej książce pierwotnej było 10 kluczowych spotkań, o których opowiadał nam trener Xavi Sabate, a w tej części dodatkowej, która się ukazała, postawiłem na tą formę, która była zachowana w poprzedniej, w pierwowzorze, w pierwszej książce, czyli trenerzy sami opowiadali swoimi oczami, jak ten sezon ich oczami wyglądał. I dla złamania tego, żeby książka miała też trochę jakby i trochę inny rytm, trochę inaczej też wyglądała, usiadłem z Dawidem Nilssonem, bo tutaj mogłem sobie pozwolić na szerszy kontekst opowiadania tego, o co mi chodzi, bo te pytania nie są takie krótkie i jednozdaniowe, tylko są szersze, żeby połączyć to z sytuacją, z otoczeniem i to fajnie współgra, bo wtedy jakby jest trochę mnie, gdzie w całej książce tej narracji mojej jest no niewiele, przyznaję się szczerze, bo tam oddaję głos trenerom, a tutaj jakby wspólna taka rozmowa, żebym też mógł wyciągnąć, jak to się mówi, od trenera coś więcej niż tylko jego i naprowadzić go niż tylko jego przemyślenia.
No nie są.
No i mam nadzieję, że to się udało, bo ten wywiad naprawdę też trwał dosyć długo. Dawid Nilsson jest bardzo ciekawym i bardzo fajnym rozmówcą i ten wywiad, jak jeden z moich recenzentów powiedział, jest mistrzowski.
Oła. No dobrze, ale w takiej sytuacji to brakuje mi jeszcze trzeciego trenera, bo tak na dobrą sprawę to nie dałeś głosu Marcinowi Wicharemu, a tak w końcówce i tam bardzo duży wpływ na to zwycięstwo, na ten sukces mieli jednak bramkarze, czyli podopieczni Marcina.
Tutaj się przyznam szczerze, że to jest moje zaniedbanie.
Ale co <laughs> będziesz pisał może dodatkowo?
Nie. Też jakby nie wiem, nie myślałem o tym. Powiem szczerze, to jest tak jakby nie brałem tego pod uwagę i jakby nie brałem tego pomysłu i nie miałem tego w głowie. Może gdyby ktoś mi podpowiedział wcześniej, może ktoś gdyby zwrócił mi uwagę, może bym to zrobił. Ale jakby nie wiem, czy to jest zaniedbanie, czy to jest nieuwaga, czy to błąd. Historia może to oceni.
Trzeba było zapytać, bym ci podpowiedziała.
Okej, następnym razem zapytam, ale myślę, że jest teraz i będzie dobry moment, żeby o tym porozmawiać i zaprosić Marcina i z nim porozmawiać, bowiem pojawił się nowy bramkarz, jest jako trzeci bramkarz w drużynie, więc będzie miał więcej pracy Marcin i można będzie o tym na pewno porozmawiać w trakcie sezonu.
Wiesz, czego jeszcze mi brakowało w tym suplemencie? Brakowało mi anegdot. Właściwie to napisałeś coś, co jest takim no, kroniką, taką totalną.
Tak, to jest suche fakty.
Tylko i wyłącznie fakty. Nawet trudno mówić o odczuciach trenerów, prawda? No bo to są takie, tak się wydarzyło dokładnie.
Znaczy trochę oni tam zdradzają swoich emocji, szczególnie o tym opowiadają, jeśli chodzi o powitanie ich w Płocku, o to, co wydarzyło się na Starym Mieście i oni o tym myślę, że bardzo ciepło mówią i są zaskoczeni. Jeśli chodzi o same anegdoty, też ograniczony miałem czas. Chciałem też to zrobić jakby w momencie, kiedy to już się wydarzyło, zbierałem te materiały, cykl wydawniczy też ma swój okres. Samo zbieranie statystyk też mi zajęło dużo czasu, bowiem różnica pomiędzy tą publikacją a wcześniejszą jest taka, że tutaj mamy prezentację drużyny, mamy sylwetki zawodników, mamy liczby, mamy statystyki takie dosyć rozszerzone i to też kosztowało trochę pracy i trochę zachodu. Gdybym się teraz rozwodził nad jakimiś anegdotami, jakimiś takimi bałmotami słownymi, które powiedzieli zawodnicy albo coś się wydarzyło, może bym to rozwodnił, może bym się zagubił gdzieś w tych wątkach. Szczerze mówiąc, w mojej głowie był pomysł, żeby to zrealizować w takiej formie, jak jest i z tymi dodatkowymi rzeczami, właśnie z tymi statystykami, których nie było. Druga sprawa jest taka, że wiele tych rzeczy, one pojawiają się w przestrzeni medialnej, zdjęcia, opowieści, wywiady, a też moim celem było zebranie tego w jedną książkę, w jedną publikację, żeby to nie umknęło. Jest to wydrukowane, jest to zebrane w całość, nie trzeba szukać po internecie tych wszystkich statystyk, liczb, można po prostu tu zajrzeć i ma się całą wiedzę na temat tego sezonu. Myślę, że jeśli chodzi o takie rzeczy, o których ty mówisz, to przyjdzie i to na to czas, bo jak się będzie pisało już z perspektywy czasu o tym sezonie, to nie będzie się pisało o suchych liczbach, tylko się będzie szukało pomysłów na przedstawienie tego sezonu w takich kwestiach właśnie ciekawostek. Myślałem na przykład też, czy ma się pojawić wątek z Kielc i policji, czy jakieś inne takie poboczne kwestie i w procesie myślowym, nazwijmy to tak, odrzucałem to i skupiłem się po prostu, skupiłem się tylko i wyłącznie na tych jakby istotnych rzeczach związanych z klubem, z Wisłą Płock, z sezonem, z treningami, z emocjami, z tym, jak ci zawodnicy przeżywali to, jak to widzieli trenerzy. Oni opowiadają o tym. Myślę, że tych emocji jest sporo w tym, co oni mówią, bo ja to tak czułem, jak oni mi to opowiadali.
Mhm. Z drugiej strony może i miałeś rację, dlatego że tak na dobrą sprawę to o takich rzeczach to się pamięta, prawda? Jak był mecz z Schaffhausen, kiedy odpalone zostały raty, to mało kto pamięta wynik meczu, przebieg tego meczu, natomiast to, że były te race, no to wszyscy pamiętają i tutaj z policją też tak będzie.
Tak, tak. To a propos tego, to w książce Piotr Przybecki dodał mi ze swojej strony to, co działo się w Schaffhausen. On czuł, że sędziowie są przeciwko Wiśle. On wiedział, że mamy przegwizdane w tym w tym Schaffhausen, że to wszystko obróci się przeciwko drużynie i to tak się stało, bo nikt tak naprawdę wtedy tego nie przewiduje, ale to ma jakieś reakcje i ci sędziowie, otoczenie też to odbiera i reaguje na to, co robią kibice.
Wiem, byłam, widziałam, przeżywałam i dlatego może właśnie nie pamiętam wyniku, <laughs> przyznaję się, natomiast te race i to, że ten mecz się, rozpoczęcie się przedłużało i w ogóle to było takie, co no, zostało w pamięci.
Tak, ale to przedłużyło.
Chciałam Ci w pewnym sensie złożyć hołd za to, że zrobiłeś taką ogromną robotę, bo wydaje mi się, że wielu z tych rzeczy, które tutaj zawarłeś, to w internecie się na pewno nie znajdzie.
No nie, na pewno nie.
Że trzeba byłoby naprawdę bardzo mocno szukać, żeby trafić na te wyliczenia, na te minuty, to naprawdę jest niesamowite.
No to jest jest to też trochę taka specjalistyczna wiedza, o może tak powiem. I jest do osiągnięcia. Myślę, że to dla kogoś, kto wie, gdzie szukać albo chciałby szukać, to pewnie by znalazł, aczkolwiek nie wiem, czy tak wszystko.
Dokładnie. Dla Ciebie to był pewnie bardzo wspaniały, no nie wiem, zbieg okoliczności, ale nie to, że akurat Mistrzostwo Polski i Puchar Polski trafił się w roku 60-lecia klubu.
Dla wszystkich. A, który?
Przecież mógł się rok temu trafić, mógł się dopiero za rok trafić, prawda?
Nie, no to jest fantastyczna historia. To jest... Nie, no to jest w ogóle fantastyczna historia i to, że to zdarzyło się w 60-lecie powołania sekcji piłki ręcznej, to jest po prostu niesamowity zbieg okoliczności i praca, którą wykonali zawodnicy. Może z tyłu głowy mieli, że to jest to 60-lecie i trzeba wygrać ten. I to szczęście się nam uśmiechnęło, bo też o tym szczęściu mówią i Xavi, i Dawid Nilsson. W każdym razie całe te obchody 60-lecia, sama też doskonale wiesz, bo znasz tę historię Wisły i nożnej, i ręcznej, i nie tylko innych dyscyplin w Płocku doskonale, dostały nowego blasku. To 60-lecie powołania sekcji jakby na nowo rozbłysło, a to, że zdobyliśmy mistrzostwo i Puchar Polski, dodało tego splendoru i czegoś, że czujemy się naprawdę fantastycznie, że ta rocznica jest taka bardzo bogata i pełna.
Moim zdaniem szkoda, że ta książka nie dałeś jej tytułu Przeżyjmy to jeszcze raz, bo ona jest takim odzwierciedleniem tego, że czytając, no muszę Ci to przyznać, tak jakby się widziało to, co się wtedy wydarzało.
No, tytuł może pewnie podtytuł można by było taki zrobić, ale to powiem tak, z doświadczenia, jak czytam książki o historiach zespołów, które grały w mojej młodości i się jak czyta te historie, które się przeżywało samemu, to faktycznie te obrazy wracają.
I każda książka w takim materialnie kształcie powinna się <laughs> nosić tytuł Przeżyjmy to jeszcze raz, no nie?
Dokładnie.
Ale tutaj chciałem zachować po prostu tą standaryzację, która wychodzi od tego pierwszego tomu, nazwijmy to tak, czyli Wisła Płock oczami jej trenerów, rozwinięcie, sezon mistrzowski. No i tak to funkcjonuje. No, zawsze można, jak ktoś jest kreatywny, to zawsze mógłby powiedzieć, a można było tak, można inaczej. No sama zresztą podpowiedziałaś, że pewne rzeczy można by było jeszcze dodać. Pewnie tak, pewnie można by było to dodać. Nie zrobiłem tego, ale jest okazja, żeby to zrobić następnym razem.
No i jakiś tam pomysł. To teraz pozwolę Ci na troszkę prywaty. Gdzie można kupić, gdzie można...
No słuchaj. Książka jest dostępna w sklepach stacjonarnych w Płocku, w sklepie SPR-u Wisły w Mazowii na Niebieskiej Wyspie, w Orlen Arenie w sklepie PG Sport, tym sklepie sportowym i w Dagnie, tam gdzie kupujemy między innymi też karnety na Jachowicza przy hotelu, dawnym hotelu Petropol i online na stronie radia w zakładce sklep można kupić książkę Wisła Płock oczami jej trenerów, sezon mistrzowski i cały komplet jest do nabycia.
Dużo egzemplarzy już poszło, weszło w ręce kibiców.
Tak, sporo. Tak, to jest coś takiego, że ta praca, którą wykonałem przez rok poprzedni i napisałem ten pierwszy tom i ta praca, którą dodałem teraz, ten sezon mistrzowski, spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem. Dostałem ogromną ilość maili i prywatnych informacji, wiadomości z podziękowaniami. Nawet się tego nie spodziewałem, z prywatnymi historiami tych ludzi, którzy opowiadali mi, że co robili w danym czasie i dla nich to była wspaniała właśnie podróż w czasie i można by było powiedzieć, że oni to przeżywali na nowo. Tak, pierwsza książka i ten suplement. I z tego jestem też bardzo dumny i zadowolony i bardzo się cieszę, że ta praca, którą wykonałem, ta pasja, która jest we mnie związana z piłką ręczną i z Wisłą Płock, spotkała się też z ciepłym przyjęciem kibiców, za co im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
To może właśnie następna publikacja to będzie jak kibice, oczami kibiców te wszystkie sukcesy.
Oj, to bym musiał siedzieć w Orlen Arenie <laughs> chyba cały rok i pisać, pisać i pisać. Może zawsze inaczej. Pomysł na tę książkę i na tą poprzednią to był proces taki twórczy. On nie przyszedł od razu. To był taki proces, że się trochę zastanawiałem, jak to ma wyglądać. Kolejna publikacja, chwilę muszę odpocząć od tej, Nabrać nowej energii i mam nadzieję, że coś się wymyśli i będzie, chociaż pracuję też nad kolejnym projektem. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijało w najbliższych tygodniach.
To dajmy Ci odpocząć w takim razie. Moim i Państwa gościem był Michał Kublik. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i jeszcze raz kłaniam się.